Czysta micha to błąd. Do tej pory w sumie możemy spotkać się z tego typu podejściem do odżywiania, czyli od poniedziałku, od nowego miesiąca, od nowego roku zaczynam tylko i wyłącznie jeść nisko przetworzone pokarmy, tylko i wyłącznie będę jadł żywienie prozdrowotne, nie ma miejsca na żadne syfy w moim pożywieniu, nie ma miejsca na jakieś przetworzone pokarmy, nie ma miejsca na tego rodzaju pokarm i w sumie tylko i wyłącznie będzie prozdrowotnie, będzie super i nie będzie problemu. Zacznę tracić masę ciała, zacznę się lepiej odżywiać i wszystko będzie idealnie. Dzisiaj przedstawię argumenty, dlaczego jest to złe podejście i omówię temat żywienia. Postaram się omówić, co ja uważam za lepsze podejście, jeżeli chodzi o czystą michę i po prostu realizowanie swojego planu bez jakichś takich skrajnych właśnie podejść. Także już nie przedłużając, zapraszam do materiału. Pierwszym argumentem przeciwko czystej tak zwanej misce jest fakt, że nie jest ona zdefiniowana. Tak naprawdę nie wiemy, co oznacza czysta micha. Czyli to, że myjemy w sumie pożywienie przed każdym spożyciem pokarmu, czy może ilość konserwantów, które zawiera dane pożywienie, czy może ilość słodzików, które zawiera dane pożywienie, może ilość antyutleniaczy, które zamienia dane pożywienie. No tego nie wiemy. Tak naprawdę nie jesteśmy w stanie określić, co definiuje czystą miskę. Dla jednej grupy społecznej, być może chociażby dla kulturystów, może być tak, że tylko ryż, tylko brokuł i kurczak, może czasem ryba będą dobre, a reszta to będzie brudne pożywienie.
5 chicken breasts a day. A lot of vegetables, a lot of kale, brown rice.
And eat boiled chicken breasts every 2 hours, which is not very good.
Dla innej grupy, chociażby osób, które są na diecie ketogenicznej, wszystkie węglowodany to będzie żywienie brudne tak naprawdę.
Do you know what makes you sick and overweight? It's not fat. The answer is sugar.
Żywienie nie jest czarno-białe, ma różne odcienie. Może być troszeczkę więcej zasobne w witaminy, składniki mineralne i troszeczkę mniej. Ważne jest, żeby dobrze to bilansować, dobrze balansować w tym żywieniu, dostarczać odpowiednią dawkę witamin, składników mineralnych, ale również pozwolić sobie na to, żeby osiągnąć ten dobrostan psychiczny.
Stick to your side. Come on now.
Także już tutaj mamy pierwszą przeszkodę przeciwko właśnie tej tak zwanej czystej misce. Kolejnym problemem jest tak zwane podejście 100% albo nic, czyli zero-jedynkowe podejście, gdzie od poniedziałku, powiedzmy, załóżmy, że jest to poniedziałek, eliminujemy wszystko to, co złe, czyli cukier, fast foody, schabowe. Zazwyczaj jest to pożywienie, które spożywaliśmy przez lata na co dzień. No umówmy się, długoterminowo nie będziemy w stanie wytrwać w tych postanowieniach. W porządku, parę dni być może uda nam się wytrwać, może nawet parę tygodni, ale prędzej czy później przyjdzie gorszy dzień, gdzie będziemy mieli ochotę na słodycze Zjemy, będziemy mieli wyrzuty sumienia. Często jest tak, że wszystko rzucimy, tak zwany efekt pal to licho i będziemy do końca dnia się przejadali i cofali wszystko to, co osiągnęliśmy do tej pory. No i oczywiście znów powrót, zaczniemy od poniedziałku, gdzie znów przez parę dni, może parę tygodni będziemy w stanie wytrwać i błędne koło, gdzie znów pal to licho, walić to, wracamy znowu do dawnego sposobu odżywiania, bo nie jesteśmy w stanie wytrwać. No umówmy się, jest to bez sensu tak naprawdę, no nie ma co się oszukiwać, jest to błędne podejście.
Poniedziałku zaczniesz. Dieta, trening. Wjeżdżasz grubo od poniedziałku. Proste, nic nie słyszę. Od poniedziałku dieta, kurwa, to wszystko stosujesz.
Nie jest to strategia długoterminowa, bo nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić tak naprawdę, że za pół roku będziemy odżywiali się tak samo. Nie. Prawdopodobnie po tym, jak osiągniemy, o ile uda nam się osiągnąć tą masę ciała, będziemy chcieli wrócić dalej do swoich starych nawyków żywieniowych, bo tak nam było komfortowo, tak fajnie nam się jadło. Tutaj nie ma zmiany nawyków żywieniowych, która jest podstawą, jeżeli chcemy coś faktycznie osiągnąć z utratą masy ciała i to utrzymać i nie osiągnąć oczywiście zaraz efektu jojo po tym drastycznym, rygorystycznym odchudzaniu. Co zrobimy po eliminacji cukru i fast foodów, jeżeli masa ciała stanie? Nie będziemy wiedzieli, co zrobić, no bo już w sumie cukier, fast foody wyeliminowaliśmy. Ok, kalorie tutaj ucięte, a co dalej? Dalej będziemy eliminować kolejne produkty, żeby dalej ta masa ciała poszła w dół. No nie, no nie ma to kompletnie sensu, tak? Bo finalnie byśmy nic nie jedli, jeżeli chodzi o kaloryczność. Także tutaj ważne jest, żeby nauczyć się kontrolować te kalorie, kontrolować makroskładniki, dobierać te produkty odpowiednio, w odpowiednią ilość witamin, składników mineralnych, a niekoniecznie postrzegać żywienie jako dobre i złe. To jak w takim razie podejść do tego żywienia? Cieszyć się zarówno jedzeniem oraz osiąganymi rezultatami. Przede wszystkim powinniśmy zacząć od piramidy żywieniowej i jak najmniej ograniczać. Nie eliminować, a ewentualnie ograniczać, ale też z umiarem. Nie tak, że jeżeli jedliśmy codziennie schabowego, no to teraz od poniedziałku nie wyeliminujemy go do zera, tak? Zmniejszyć powiedzmy te porcje, zmniejszyć powiedzmy do 5, 4 posiłków w ciągu tygodnia, trochę to urozmaicić, ale nie tak, że eliminować do zera. Ponadto warto również skontrolować sobie kalorie, dowiedzieć się, ile potrzebujemy tych kalorii, ile mniej więcej produkty mają poszczególne kalorii, także żeby mniej więcej po tym odchudzaniu zdawać sobie sprawę, ile nakładać na talerz, już niekoniecznie licząc te kalorie. Również na pewno nie powinniśmy się karać po jakichś odstępstwach, po prostu przejść do porządku dziennego, Kolejny posiłek zjeść troszeczkę lepszy i w ten sposób postępować. Ważne jest również, żeby dać w diecie produkty, które po prostu lubimy spożywać. Jeżeli, tak jak wspomniałem o tych schabowych, lubimy je jeść i chcemy jeść w swoim jadłospisie, eliminowanie ich nie będzie miało sensu, bo tak naprawdę długoterminowo nie będziemy w stanie wytrwać w tych postanowieniach, a to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o żywienie. Także okej, wdrożyć te schabowe, ale troszeczkę chociażby ograniczyć ilość oleju, na którym smażymy. Takie drobne zmiany, które będą prowadziły do lepszych nawyków żywieniowych. Na koniec mała ciekawostka. W 2011 roku przeprowadzono badanie, w którym uczestniczki były podzielone na dwie grupy. Jedna grupa, która mogła spożywać chleb, druga grupa, która nie mogła spożywać chleba. Obie grupy oczywiście były w deficycie energetycznym i miały jakieś założenia żywieniowe. Tylko sprowadzało się to do tego, że pierwsza grupa mogła spożywać chleb, druga nie mogła spożywać chleba. Co się okazało? Oczywiście okazało się, że grupa, która nie mogła spożywać chleba, finalnie nie mogła utrzymać również założeń żywieniowych, co jasno pokazuje, że ograniczenia, eliminacja nie będą zbyt dobrym pomysłem. Także to było tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę zmieniłem Wam pogląd dotyczący czystej tak zwanej miski. Mam nadzieję, że materiał się oczywiście podobał. Jeżeli się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i co? Widzimy się w następnym materiale, prawdopodobnie na temat treningu siłowego, ale to jeszcze się w sumie okaże. Łapkę oczywiście zostawiam i widzimy się w następnym. Na razie.